Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Z Ewangelii według świętego Łukasza. A szło za nim mnóstwo ludu, także kobiet, które zawodziły i płakały nad nim. Lecz Jezus zwrócił się do nich i rzekł: Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Kobiety, które Jezus spotyka podczas drogi krzyżowej, przez swój płacz ubolewają nad hańbiącym losem Zbawiciela. Jezus nawet w obliczu wielkiego cierpienia dostrzega drugiego człowieka i zwraca się do kobiet, które są tutaj symbolem całego ludu Bożego. Nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Jezus tymi słowami zwraca nam uwagę na sens Jego męki. Zbawiciel ogromnie cierpi, to prawda, ale Jego cierpienie związane jest ze zbawczymi planami Boga i stanie się źródłem naszego odkupienia i szczęścia. Największą naszą tragedią jest to, że nie dostrzeżemy odkupienia, jakim przez swoją mękę obdarzył nas Jezus. Dramatem jest, kiedy uwierzymy, że nasz grzech jest od Boga silniejszy lub że Pan Bóg męczy się z przebaczaniem. Po to Syn Boży przyszedł na świat, aby przebaczyć nam grzechy i otworzyć drogę do przyjaźni z Nim. Dlatego nie tyle los Chrystusa powinien być powodem naszego smutku i płaczu, co raczej to, że tak wielu ludzi nie przyjmuje tej miłości, którą Jezus ofiarował nam podczas swojej męki. Boleć trzeba nad tym, że mimo tak wielu dowodów miłości, jakie dał nam Jezus, nadal są ludzie, którzy nie wierzą w Jego miłosierdzie i nad nimi właśnie trzeba płakać. Panie Jezu, Odkupicielu człowieka, prosimy Cię, daj nam głęboką ufność w Twoje miłosierdzie. Pomóż nam także dostrzegać bliźnich, którzy wątpią w Twoją miłość, abyśmy potrafili im współczuć i głosić dzieło Twojego odkupienia.